Siemano, drodzy parafianie.
Siema Maciek!
Yy, obiecałem sobie, że, <laughs> że nagram dzisiaj ten film, że nagram w tym roku ten film. Mamy trzydziesty pierwszego grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok jeszcze. Yy, godzina jakoś dziewiętnasta. dziewiętnasta cztery nawet. Remont silnika, bo nie opowiedziałem o kosztach związanych z remontem, który przeprowadzałem. Zrobiliśmy w zasadzie wszystko przy tym silniku, ale najważniejsze, czyli pieniądze. Czyli ile Was może kosztować taki remont silnika już w zasadzie nie w dwa tysiące dwudziestym piątym, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Przypuszczalnie mniej więcej. Otóż taka mniej bardziej sprecyzowana odpowiedź brzmi: a to dlatego, że zależy, w co będziecie chcieli się bawić, bo jeśli rozbierzecie silnik do ostatniej śrubki i każdą śrubkę będziecie chcieli wymienić, to choćby to była najbardziej gówniana jednostka, nawet z jakiegoś sejaka czy coś, to prawdopodobnie pójdzie to już nawet i może w dziesiątki tysięcy złotych, bo no niestety wszystko kosztuje.
Nie wiem.
Natomiast jeśli będziecie robić coś takiego jak ja, to no, może was to wyjść taniej. No, mi ciężko stwierdzić, czy ja w ogóle przeprowadziłem remont tak naprawdę tego silnika, bo ja po prostu poskładałem z dwóch jeden, y, z uwzględnieniem takich rzeczy, żeby mi e, się w miarę to wszystko zgrywało. E, Wiele tematów odpuściłem. E, <laughs> Na przykład nie wymieniłem, mając na wierzchu sprzęgło. Miałem dwa sprzęgła, bo miałem dwa silniki
Mam pięć telefonów, słyszę pięć dzwonków.
i zostało wsadzone jakieś takie, które wyglądało ok, ale zaczyna się odzywać, także prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, czyli w roku, w którym to prawdopodobnie już oglądacie, będę musiał to sprzęgło gdzieś tam wymienić, albo i nie będę musiał, zobaczymy. Natomiast e, z takich ważnych tematów już teraz na wstępie powiem, czego ja nie zrobiłem. Nie zrobiłem, y, nie bawiłem się w luzy zaworowe na przykład. Gniazda zaworowe, te, ja całą głowicę, tak jak ona została zdjęta, tak jak ją założyłem z powrotem, tak jak ją pan Japończyk stworzył. No może nie do końca, bo ona już jakiś szlif kiedyś w sumie miała ogólnie, ale na przykład nie dawałem głowicy do planowania, bloku silnika tak samo. Dlaczego? Bo nie miałem problemu z uszczelką pod głowicą, w sensie tam było wszystko szczelne, płyn nie znikał i tak dalej, dlatego zdecydowałem się tylko i wyłącznie wyczyścić to ogólnie w miarę, no i oczywiście uszczelkę wymienić, no bo to koszt jakby, który musiałby być. No ale planowanie głowicy, ja tutaj sobie będę korzystał z takich notatek, które sobie sporządziłem. Planowanie głowicy mam zapisane jako sto złotych. Jak głowica byłaby mała, prawdopodobnie może by tyle to wyszło. To są jakieś dane z internetu wzięte, ja nawet nie wiem, ile kosztuje planowanie głowicy, to, to są wzięte dane z internetu, które mniej więcej poglądowo, tak powiedzmy, żeby po prostu, żeby mieć.
To planowanie głowicy przypuszczam, że sto złotych by nie kosztowało, tylko dwieście, trzysta przypuszczam. Prawdopodobnie. Ciężko stwierdzić, dlatego też te dane będą nieprecyzyjne. Ja tutaj się skupię i opowiem mniej więcej, ile mój remont silnika kosztował, ale też wspomnę, jakie koszta mogłem ponieść, a których nie poniosłem. To może już będąc w temacie, że nie, nie planowałem głowicy, no i że temat został odpuszczony, to idę za ciosem i mówię, czego jeszcze nie zrobiłem. Nie zrobiłem szlifu wału na przykład, ponieważ suwmiarką mierząc wał wydało, że jest bez szlifu. Zamówiłem nominalne panewki, kręci się. Silnik na ten moment, jak to oglądacie, ma prawdopodobnie już jakieś szesnaście tysięcy nalotu. Jeździ cały czas, nie umarł jeszcze, także czy zrobiłem do, dobrą robotę? Chyba tak, no bo jeździ, także wydaje mi się, że jest ok. Szlif wału ile kosztuje? Mi tutaj podpowiada moja notatka, że czterysta złotych. Ile faktycznie kosztuje? Nie wiem, bo tego nie robiłem. Tak więc ciężko mi jest to stwierdzić. Kolejny koszt, który udało mi się akurat zbić, bo jakiś tam poniosłem, ale wywalenie wałków balansujących. Zestawy do wywalenia wałków balansujących w Thompson Motorsport bodajże, gdzie kupowałem panewki i dużo ogólnie części do, do cztery G sześć trzy. Tam ten zestaw kosztował około pięćset złotych. Tak, dobrze słyszeliście. Koło pięćset złotych kosztuje zestaw do wywalenia wałków balansujących, co mnie ostatecznie wyniosło pięćdziesiąt siedem złotych. No ale co i jak, to możecie sobie zobaczyć na materiale, który gdzieś tam jest na kanale z wywalania wałków balansujących. Ja to po prostu zrobiłem metodą chałupniczą, silnik działa, także chyba nie jest ta metoda taka zła. Honowanie cylindrów. Robiłem to sam, ale gdyby nie to, że kupiłem sobie honownicę za pięćdziesiąt złotych, to honowanie mi tutaj podpowiada notatka sto złotych by kosztowało. Czy faktycznie? Nie wiem, nie mam pojęcia, bo też nie zlecałem tego, tylko zrobiłem to sam, wiertarką i honownicą z Yato, z Allegro kupioną, także no cóż. Planowanie bloku silnika, którego też właśnie nie robiłem, tutaj notatka podpowiada trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. To są jakieś dane z Instytutu Danych z dupy, bo wpisałem po prostu w Google daną usługę i mniej więcej jakie koszta, ile kosztuje, coś tam, coś tam i takie mi wyniki wypluło. Czy to są faktyczne wartości? Nie wiem. Mówię Wam to tylko i wyłącznie w ramach ciekawostki, ponieważ ja tych kosztów nie poniosłem, ale mógłbym lub Wy możecie je ponieść, jeśli rozważacie na przykład, nie wiem, macie coś tam nie tak z silnikiem, nie wiem, żre olej albo stuka coś czy coś, mówicie sobie fajne auto, ja je uratuję i mówicie sobie zrobię remont silnika, no i zaczynacie sprawdzać sobie i przypadkiem tutaj wpadliście, także witam, ja jestem Maciej i, i, i zapraszam do dalszej części materiału, ile faktycznie mnie wyniósł mój remont silnika. Tak więc, przechodząc już do sprawy.
Panewki główne wymieniłem, bo generalnie panewki wymieniłem wszystkie, bo, bo tak, nie chciałem dziadować, już stwierdziłem, że a, już jest na... Właśnie i to jest też ważny temat. Ważny temat jest taki, żeby przy remoncie silnika nie dać się zwariować, że a, bo już jest rozebrane, to to, to, to i to. Idąc takim tropem myślenia, no to tak jak mówiłem na początku filmu, można wymienić cały silnik, w zasadzie co do, co do ostatniej śrubki i niezależnie od jednostki koszta mogą już pójść w nawet dziesiątki tysięcy złotych, z tego względu, że no każda jedna pierdołowata rzecz kosztuje, albo z, z poddanie renowacji tej części, czy cokolwiek. No, po prostu trzeba jakiś balans taki złapać. Ja tak się starałem robić i co wiedziałem, że jest dosyć istotne, to zostawiałem, w sensie kupowałem nowe, a co było właśnie mniej istotne, to po prostu temat odpuszczałem. Panewki główne dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Panewki korbowodowe dwieście osiem złotych. Uszczelka pompy wody trzydzieści trzy złote, uszczelka podstawy filtra oleju dwadzieścia trzy złote, zaślepka wałka balansującego pięćdziesiąt siedem złotych. To jest w zasadzie cały koszt, jaki ja poniosłem, jeśli chodzi o wywalenie wałków balansujących, czyli szalone pięćdziesiąt siedem złotych plus koszta chyba przesyłki. Chyba że ja zamawiałem to po prostu z innymi częściami, no to wtedy to się troszkę tam zbiło. Uszczelka pod głowicę sto czterdzieści cztery złote, pierścienie tłoków dwieście trzydzieści pięć złotych, gdzie kupiłem jeszcze, jak pamiętacie albo nie, złe pierścienie, bo kupiłem pierścienie do silnika, do silnika, no do cztery G sześć trzy Turbo, do, do silnika z Lancera Evo. Te pierścienie ostatecznie udało mi się komuś tam sprzedać gdzieś tam na grupce, po kosztach co prawda, ale no udało mi się je sprzedać, więc tam no ja tego, tego, tych dwustu złotych, które straciłem, tam po części przynajmniej, nie wliczam jakby do koszta, do kosztów remontu, bo ten koszt poniosłem z własnej głupoty, z własnej nieodpowiedzialności, nierozsądności, że zamówiłem coś, co nie sprawdziłem do końca, czy to jest do mojego silnika. Tak samo nie podliczam tutaj kosztów kluczy, nasadek i tak dalej, co musiałem dokupić i tak dalej. Oczywiście do takiego remontu trzeba się jakoś tam przygotować albo mieć przynajmniej zaplecze. Ja miałem szopę u taty, właściwie byłą kuźnię, gdzie tam właśnie ten silnik składałem, no i wiatę, gdzie ten silnik wyciągałem za belkę, też, też wkładałem zresztą, także no mówię, całego zaplecza takiego jak klucze i tak dalej, ja tutaj nie wliczam. W zasadzie no honownicę tutaj gdzieś tam wliczyłem, bo to był taki dosyć specjalistyczny sprzęt, który używałem tylko raz i więcej go używać nie będę. Tak samo no, mógłbym tutaj teoretycznie doliczyć ten taki śmieszny przyrząd do zakładania czy tam ściągania pierścieni tłokowych, ale akurat miał go mój tato, także miałem go za darmo też.
Komplet uszczelek silnika sto czterdzieści sześć złotych, to jest koszt, który poniosłem i jakieś tam pojedyncze uszczelki z tego wykorzystałem, ale generalnie ten silnik, te, ten zestaw uszczelek do silnika cztery G sześć trzy okazał się zestawem uszczelek do prawdopodobnie jakiegoś silnika S O H C albo przynajmniej jakiegoś, nie wiem, udziwnionego, bo część uszczelek pasowała, część nie, także no, uszczelka pompy wody też swoją drogą kupiona, nie została zamontowana, bo ostatecznie całą pompę wody wkleiłem na silikon, bo ta uszczelka nie pasowała, nie wiem czemu, no ale mniejsza. I olej plus filtr około sto sześćdziesiąt złotych razy trzy, ponieważ zalałem olej na samo uruchomienie silnika, po pięciuset kilometrach wymieniłem go, to już mieliśmy dwa oleje, no i po kolejnych pięciuset kilometrach znowu go wymieniłem, czyli na samo dotarcie silnika na te tysiąc kilometrów poszły mi trzy oleje. I to w sumie nam daje, moi drodzy milusińscy, tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery złote polskie nowe na rok dwa tysiące dwudziesty piąty łamany przez dwa tysiące dwudziesty szósty, bo nie wiem, jakie będą ceny tego wszystkiego w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Oczywiście to też zależy od silnika, gdzie kupujecie i tak dalej. Ja akurat większość części też tam jakieś koszta, koszta wysyłki można by było doliczyć, ale nie bawię się w to, bo można to zamówić na przykład z hurtowni, albo jak macie Allegro Smart, no to gdzieś to tam się gubi też. Także tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery złote wyniósł mnie silnik, y, remont silnika. Czy to jest dużo, czy mało? Nie wiem. Mam tutaj małą podpowiedź, że bez oleju na dotarcie, same części w zasadzie wyniosły mnie tysiąc sto osiemdziesiąt cztery złote. Także e, takie były koszta po mojej stronie, jakie ja musiałem ponieść. Czy było warto? Na tamten moment, kiedy to składałem, nie było wiadomo, bo to traktowałem wszystko jako jeden wielki eksperyment, że po prostu zainwestuję te pieniądze i spróbuję i zobaczymy, czy auto będzie w stanie użytkowalnym, do, czy będę mógł nim jeździć do pracy i zarabiać kolejne pieniądze, czy będę, czy poniosę koszta tego remontu i auto tak czy siak skończy na złomie. No nie wiem, bardzo ryzykowny to był eksperyment, ale udany, jak się okazuje, bo tak jak wspominałem Wam na początku też, silnik na ten moment ma nalotu już szesnaście tysięcy, znaczy coś koło tam piętnastu, ale w momencie, kiedy wy pewnie to będziecie oglądać, to będzie miało szesnaście albo i więcej. Tak więc generalnie, no, jak wspominałem przed chwilą, eksperyment się udał, pacjent żyje. tysiąc siedemset niecałe złotych kosztował mnie remont. Z takimi kosztami, kosztami można się liczyć. Przypomnę tylko, że ja robiłem większość rzeczy sam, w sensie no, całą robociznę miałem po swojej stronie, więc jeśli wy oddacie to do mechanika, to mechanik wam jeszcze policzy robociznę, która nie wiadomo ile wyniesie, nie mam pojęcia. Ja tylko wspomnę, że pracując na cztery brygadów, w czterech brygadach, no, no, no znacie pewnie ten system czterobrygadowy, w wolnych chwilach ten silnik składałem i zajęło mi to blisko siedem miesięcy. Być może zajęłoby mi to pięć, gdyby nie to, że złapałem gdzieś tam anginę na początku roku. No i zostałem wyeliminowany z gry. W każdym razie siedem miesięcy roboty można liczyć, tysiąc siedemset kosztów po stronie części, plus tam olej właśnie. To jest co, co chciałem Wam powiedzieć, żebyście po prostu wiedzieli, żeby zamknąć ten temat tego remontu, bo to była ostatnia rzecz, której mi tutaj brakowało w całym tym przedsięwzięciu. Także ja dziękuję za uwagę. Możecie w komentarzach pisać, czy dużo, czy mało, lub ile Was wyniósł remont silnika, jeśli jakiś robiliście. Ja się z Wami żegnam. Idę montować materiał z zacisku hamulcowego, który już pewnie w momencie, kiedy to oglądacie, już dawno wylądował na kanale. Do siego roku. Cześć.